Jest czat, patrz.
No i weź to sobie przyciągnij jakby do O B S-a. Możesz to włożyć jakby do O B S-a. Czy nie da się? Czekaj.
Da się. Do prawej, musisz to trochę, do prawej, do prawej musisz to. O, i ty, je- do prawej i jeszcze do dołu.
O, i do, do prawej. No bo teraz weź to przyciągnij jeszcze raz tak jak trzymałeś, tylko do prawej.
Do, musisz
Tylko? O.
O.
O, no i teraz. Teraz masz jakby...
I teraz możesz to sobie roz, rozciągnij sobie to.
Ja tak samo.
Możesz to rozciągnąć. Tak, żebyś miał tak, wiesz, na równi podgląd z tym, z czatem.
O, trzecia. Co coś takiego jest.
No dobra, tylko dlaczego nie ma streama, kurwa?
Weź ten efekt prze, przejścia scen, co wyjeb stąd. O, wejdź, wejdź, wejdź w panele, na lewy górny panele.
Które to jest?
Lewy górny panele.
Patrz.
Lewy górny panele.
O, jest stream.
No.
O, jest czat.
I wyjeb efekty przejścia scen.
piętnaście przejście.
I ktoś ci napisał coś na czacie, co jest?
No już.
Zaczynamy już, tak? Dobra. Wszystko.
Działa wszystko, no.
No i git.
Napra naprawiliście Apexa?
Tak, tak.
Ja to pierdolę, nie? Ja mam jakieś ściny, kurwa, nie da się w to grać. Uninstall leci.
Co lecimy jedną rundkę?
Co?